Hello, my wonderful friends all over Poland.
Witajcie, moi wspaniali przyjaciele z całej Polski.
I'm Reinhard Hirtler.
Jestem Reinhard Hirtler z Austrii.
I'm Austrian. I've lived in America for ten years with the prophetic ministry, now living in Brazil as a missionary.
Żyłem przez dziesięć lat w Ameryce, służąc proroczo, a teraz żyję w Brazylii jako misjonarz.
God has called me when I was a little boy of eight years old to be a prophet to the nations and a teacher of His word.
Bóg powołał mnie, kiedy byłem ośmiolatkiem, żebym był prorokiem dla narodów i nauczycielem słowa. I to jest moja pasja.
And this has been my passion. My passion has been to release what God is saying right now in our situation, but also to teach the mysteries of the kingdom of God and the mysteries of the new covenant in a very simple way that will change the life of everybody who applies.
Moją pasją jest uwalnianie tego, co Bóg mówi nam teraz w naszej sytuacji, ale też nauczanie o tajemnicach Królestwa Bożego i tajemnicach Nowego Przymierza w bardzo prosty sposób. To zmieni życie każdego, kto zastosuje.
So I'm so excited to announce that we have a new YouTube channel in Poland.
Dlatego z wielką radością ogłaszam, że mamy nowy kanał YouTube w Polsce.
We opened our new, our new channel here, and on this channel we're gonna release what God is saying, and it will transform your life, change your life, and I guarantee you, if you apply these truths, you cannot be the same.
Otwieramy nasz nowy kanał tutaj i na tym kanale będziemy publikować to, co mówi Bóg, i to przemieni Twoje życie, zmieni Twoje życie. I gwarantuję Ci, że jeśli zastosujesz tę prawdę, nie będziesz już taki sam.
And you will be so passionate in love with Jesus that Jesus will be enough for you.
I będziesz tak głęboko zakochany w Jezusie, że Jezus będzie dla Ciebie wystarczający.
This is my passion, this is my desire.
To moja pasja, to moje pragnienie. Widzimy się na naszym kanale.
I'll see you on our channel.